Mokre łapska TV. Jest środa, jak zresztą mówiłem. Fluwalek 206. Miałem nie mówić fluwal, o Jezus. Trudno już, nie będę się dzisiaj wygłupiał. Przynajmniej takie jest założenie. Bo ostatnio się troszeczkę w filmikach wydurniam. Głównie dlatego, że lubię. Patrz, Damian Adamus mi to wymyślił. <laughs> W wolną, niewykorzystaną przestrzeń pcham jeszcze jakąś tam ceramikę. Dlaczego ja ten filtr rozwaliłem? Dlatego, że mi się rozszczelnił, jak zresztą było wiadomo. Parę dni temu wrzuciłem filmik. Amazon stanął na wysokości zadania. Przysłał uszczelkę. Uszczelka już siedzi na nowej głowicy. Nowa uszczelka siedzi na głowicy, dlatego że musiałem... Nie pokazywałem tego, ale musiałem tą głowicę dosyć solidnie w tym kanale, w którym uszczelka biegnie, wyczyścić. Mam parę konkluzji i dobrą wiadomość. Otóż, jak zacząłem szukać zapasowej uszczelki, okazało się, że Fluval oferuje uszczelkę tylko w takim zestawie Maintenance Kit, czyli to był ten Zimmering, śmigiełko, widać? Tutaj pokazuję. Śmigiełko, chyba ten trzpień, ten shaft cały. I chyba jeszcze były zimmeringi tam na tamten kolektor, takie o-ringi. I to kosztowało sporo. Naprawdę, to kosztowało 1/3 wartości tego filtra w tym momencie. I zacząłem czytać na Amazonie, czy też na jakichś takich angielskich forach feedbacki za części zamienne. I okazało się, żeby kupić samą uszczeleczkę, to była, ale na 204, 205. Zaryzykowałem, bo ktoś tam namazał wcześniej, że od 204, 205 uszczelka pasuje. Rzeczywiście pasuje, to znaczy spokojnie. Na razie ją założyłem. Porównałem. Tu jest stara uszczeleczka. Ała. Tak sobie teraz myślę, że to bez tego niezła proca wyszła. Ale nic.
Także martwiłem się troszeczkę, że może nie pasować, ale jak ją przypasowałem, okazało się, że siedzi elegancko. W ogóle to jest ciuteńkę grubsza od tej oryginalnej, czyli czyżby to przypadek, czy jak? Nie wiem. Ludzie pisali, że po zmianie tej uszczelki wszystko jest git, ale muszę się jeszcze podzielić jedną konkluzją. Coś mi się zaczęło wydawać w tym filterku, akurat w tym. Ma on, jak powiedziałem, działa on już u mnie 2 lata. Nie wiem, czy te haczyki ewentualnie tutaj w tym miejscu, przepraszam, tu w tym miejscu, czy ten plastik się lekko nie wyrobił. Tak jakoś mi zaczęły te haczyki pracować luźnawo. Co zrobiłem? Nie wiem, czy to będzie widać. Widać te dwa białe punkty? Te jasne? Tak. Podkleiłem to gdzieś taką tekturą. Grubość to może mieć, ja wiem, z milimetr przecinek 2. No grubsze niż milimetr to jest. Po to, żeby te ząbki, zaciski jednak usiadły tą głowicę i docisnęły uszczelkę porządniej. Jeżeli nadal będzie problem ze szczelnością tego filtra, to mnie się wydaje, że tutaj wykonanie krawędzi tego kanistra, tego kubła jest troszeczkę dziadowskie. Nawet jak palcem teraz przejadę, to czuję pewnego rodzaju nierówności. W ogóle, tak jak mówiłem, to jest środa. Ja się dzisiaj narobiłem jak wół i to nie jest dzień na akwarystyczne kombinowanki, ale nie mogłem już dłużej czekać. No przy okazji ten filtr działał chyba z 7 miesięcy bez czyszczenia już, więc tak go troszeczkę przeczyściłem, to znaczy przeczyściłem właściwie tylko mechanikę, a dwa kosze z biologią, no może tak pokażę. Dwa kosze z biologią w ogóle nie tykałem i teraz ciekawostka. <laughs> Takie tam, nic wielkiego. Co tu jest? Keramzyt, tak? A dlaczego to jest ta gąbka? Ona jest bardzo gruba, więc ona jakby tak nie zatrzymuje tam specjalnie niczego. A co tu jest? Zobaczmy. Też jest gąbka. Też jest bardzo gruba i bardzo cienka. I tutaj też jest keramzyt, ale troszeczkę inny. Po co te gąbeczki tutaj są? Otóż taka mała, taki szczególik, taki w ogóle nic, takie niby nic, a coś. Keramzyt jako medium filtracyjne, muszę się podzielić z kimś, kto jeszcze tego keramzytu nie ma, a chciałby. Fajne medium, działa praktycznie tak samo jak ceramika, jest po prostu porowatą substancją, w której się tam tworzą kultury bakterii. Ale keramzyt ma jeden taki myk, keramzyt pływa. Keramzyt nie tonie. Na 100 kulek keramzytu jak się wrzuci do wody, dwie może wypłyną. Przepraszam, dwie może utoną. Reszta będzie dyndać po powierzchni. Wiecie co? Jak wrzuciłem w pierwszy raz w kosze ceramikę, znaczy to keramzyt, dlaczego się tak mylę strasznie, to filtr zaczął mi działać jak grzechotka. Mówię, Jezu, co to? Motor czy coś? Nie. Po prostu keramzyt pływał i tam się kotłował w tych koszyczkach i robił straszny noise. Wobec czego postanowiłem go gąbeczkami tutaj troszeczkę zabezpieczyć, przycisnąć i przestał grzechotać. No i tyle. Za moment filterek zaleję i bo jeżeli nie, to mam problem z filtrem. Także wiele razy mówiłem o dobrych rzeczach na Fluvala. Tym razem okazało się, że pojawił się mały problem. Zobaczymy, czy moje zabiegi temu zaradzą, czy też mam problem i muszę kupić filtr, a ten jakiemuś łosiowi opchnąć. No ale żadnemu z was, pewnie tutaj w Anglii bym to sprzedał. Dobra, mokre łapska, zalejmy filtr i zobaczymy, co się stanie. Znowu ja, no bo któż by inny. Chyba mogę śmiało wypowiedzieć słowo uff. Wszystko jest ok. Wymiana uszczelki prawdopodobnie pomogła. Filterek sobie już pracuje tak z półtorej godzinki. Nawet taki byłem chojrak, że wiadra się pozbyłem. Chociaż może nie powinienem, tak sobie myślę, ale postawiłem filtr na tekturce. Gdyby najmniejsza kropla dostała się do tekturki, tekturka bardzo szybko to ujawni. Chociaż się o to nie martwię. No więc tak, no pół godzinki filterek pracował sobie, się odpowietrzał, ja też go tam piergałem, pizgałem, odpowietrzałem, po czym filterek na pół godzinki wyłączyłem i bacznie obserwuję sobie tą tekturkę, po czym filterek na następne pół godzinki już włączyłem i jest, no wygląda na to, że jest wszystko w porządku. Przy pomocy nowej uszczelki od Fluvala 204-205 oraz inżynierii, polskiej inżynierii domowej, czyli po prostu dopierdzieleniu głowicy na hama, tak żeby to trzymało mocno. To te podkładki pod tymi haczykami. W tym momencie mogę śmiało filtr wyłączyć.
I nie słychać żadnego zasysania powietrza. A bałem się, że może mi zasysać tutaj z tej pompeczki. Także gramy dalej. Uszczelka pracowała na filtrze 2 lata i 1 miesiąc, więc prawdopodobnie wyczerpałem jej możliwości do cna. I tutaj słuchajcie, to nie jest żadna reklama. Naprawdę, mnie nikt nie płaci, nie mam żadnego dealu. Natomiast jedna rzecz, której ja nie mogę nie zauważyć, bo jest to rzecz chyba dosyć istotna. Pewnie nie zdarzy się to tak, nie zdarzy się to pewnie w każdym przypadku, ale zobaczcie, filtr mi się rozszczelnił i pracował nieszczelny 2 tygodnie. Jedyne co ja zrozumiałem, że dopóki on pracuje, to on się nie przeleje. Nie wyłączyłem go nawet na 20 minut. I właściwie można śmiało stwierdzić, że filtr pracował nieszczelny przez 2 tygodnie, a nic mi nie zalał. Mokre łapska, dziękuję. Ja jestem zadowolony.